All the things you think is wrong with you is just a doorway to the discovery of your strength.
Cześć, nazywam się Aleksandra Kogut i jestem kierowniczką projektu Avalon Extreme Fundacji Avalon. W dzisiejszym i ostatnim już odcinku serii Wilczy Apetyt na Rekord, czyli serii, w której Sylwester Wilk przygotowywał się do pobicia rekordu świata na pełnym dystansie IronMana, pokażemy Wam całe zaplecze powstawania serii i wszystkich odcinków. Pokażemy od kulis, jak przygotowywaliśmy ten cały projekt od pół roku. Powiemy Wam także, dlaczego dla Fundacji Avalon tego typu projekty mają szczególne znaczenie. Bądźcie z nami! Fundacja Avalon poprzez projekt Avalon Extreme zmienia postrzeganie osób z niepełnosprawnością przez promocję sportów ekstremalnych. Wspólnie trenujemy różne dyscypliny, trenujemy crossfit, skaczemy ze spadochronem, nurkujemy, pływamy na seatwake'u czy też na kajakach górskich, jeździmy go-kartami i ścigamy się w wyścigach samochodowych. Jesteśmy zarówno ze sportowcami na szczeblu mistrzowskim, jak i tymi, którzy dopiero zaczynają swoją pasję sportową. W myśl idei wystarczy zacząć, zachęcamy, motywujemy, trenujemy i aktywizujemy osoby z niepełnosprawnościami. Sylwester Wilk to wyjątkowa postać sportu osób z niepełnosprawnościami. Jest trenerem, dietetykiem, szkoleniowcem i utytułowanym sportowcem. Brał udział w tego typu programach jak Ninja Warrior czy też nawet Taniec z Gwiazdami. Jest postacią wyjątkowo inspirującą, zmotywowaną. Cała seria pokazała, że nie ma dla niego rzeczy niemożliwych i wystarczy, że wybierze sobie jakiś cel i będzie konsekwentnie dążył do jego realizacji.
Dla mnie jako założyciela Fundacji Avalon i pomysłodawcy projektu Avalon Extreme takie inicjatywy jak Wilczy Apetyt Sylwestra Wilka, które właśnie mają przełamywać takie stereotypowe myślenie o niepełnosprawności, no są bardzo ważne. To są ogromne wyzwania. Sam jestem sportowcem i wiem, z czym wiąże się ta taka końcowa chwila sławy.
Głównym celem projektu było wsparcie Sylwestra Wilka w realizacji jego marzenia, czyli zdobycia rekordu świata na pełnym dystansie IronMana. Aby to uczynić, Sylwester przez długie miesiące sukcesywnie przygotowywał się do tego projektu. Prawie codziennie trenował, pływał, jeździł na rowerze i biegał.
aby ostatecznie wystąpić w dwóch imprezach biegowych, a mianowicie Ironmanie, który był organizowany w Warszawie, oraz Greatmanie w Kórniku. Pierwszą imprezę Sylwester ukończył z niesamowitym czasem 5:26:46, czyli dowiódł swego, zdobył rekord świata na połówce dystansu Ironmana w swojej kategorii biegowej. Drugie zawody, czyli Greatman w Kórniku, to było największe wyzwanie. 3800 metrów pływaniem, 180 km na rowerze oraz 42,2 km biegu. To wszystko czekało na Sylwka na starcie. Dobiegł, pokonał swoje własne słabości i w czasie ponad 14 godzin, niesamowitym czasie, dobiegł na metę Greatmana.
Niestety tutaj nie udało mu się pobić rekordu świata, natomiast z pewnością jest jedną z niewielu osób na całym świecie, które w ogóle podjęły się tego wyzwania i postawiły swoją nogę na mecie tegoż biegu.
Od początku moim marzeniem było, żeby Avalon Extreme wspierał takie najgrubsze i najśmielsze projekty sportowe, takie największe wyzwania. Także na pewno Sylwester Wilk i jego triatlon jest jednym z nich.
Ten wielomiesięczny cykl ciężkich przygotowań nie udałby się bez wsparcia naszych sponsorów. Przede wszystkim należy wyszczególnić tutaj firmę Roadbike, czyli sklep rowerowy, dzięki któremu Sylwester otrzymał profesjonalny rower, na którym mógł wystartować w wyścigach i wsparcie w zakresie korzystania z niego i cenne wskazówki, ponieważ nie jest to typowy rower rekreacyjny, turystyczny. Sponsorami projektu był także sklep Tricarbon, który ufundował Sylwkowi piankę do pływania, a także cały zestaw, masę innego rodzaju drobnego sprzętu, bez którego nie mógłby wystartować. O jego właściwą dietę zadbał catering dietetyczny Fit Catering, a o jego wsparcie i diety i suplementację w całym procesie oraz regenerację sklep SFD. Z pewnością, podobnie jak my, Sylwester bardzo docenił to wsparcie, ponieważ bez niego i tego całego zaplecza profesjonalistów nie byłby w stanie wystartować w tak profesjonalnych zawodach i zdobyć swojego celu. Niezmiernie nam miło, że projekt Wilczy Apetyt na Rekord zdecydowali się wesprzeć także znani sportowcy i influencerzy, tak można ich nazwać. Gościnnie w odcinkach wystąpili Kamil Saful-Nożyński oraz Dariusz Pachut, którzy ze swojej perspektywy pokazali nam, jak to jest być sportowcem, jak radzą sobie z trudami codziennego treningu, jak się motywują, jak sława pomaga im w tym, czy też przeszkadza. Z pewnością te rozmowy były bardzo cenne dla Sylwestra i dodatkowo zmotywowały go do kontynuacji treningów i realizacji swojego marzenia.
Ty jesteś dużo bardziej sprawny, będąc niepełnosprawnym, niż ja sprawny, bo ja bym sobie wiążąc jedną nogę nie poradził, tak? Ludzie na wózku nie mogą wiele rzeczy zrobić. Ale ja wsiadając na wózek zapewne nie pokonałbym takiego progu. Bo bym się wywrócił, pociągnąłbym kask do tego, a upociłbym się, umęczył i uprzeklinał, to moje, nie? I wszyscy dookoła by słyszeli.
Jest umiejętność dostosowania się, prawda, do pewnych warunków.
Dlatego my sobie czasami nie radzimy, robiąc kanapkę z gipsem dwutygodniowym, czy z ortezą, jakąś czymkolwiek, czy pocięte palce, bo ziemniaki człowiek tarł i coś tam się zrobił zabandażowane. I już smarujemy masło, chleb masłem, jak jakieś w ogóle niedorajdy, nie? Gdzie ludzie nie mając dłoni, stopami malują, jeżdżą samochodami, to mamy samochód, tak?
Malują obrazy. <laughs> Dokładnie.
Rajdowca, który takie maruchy, bo rozmawialiśmy przedtem o tym, i joystickami zapierdziela. No po prostu dla mnie to jest... Ja twierdzę, że ludzie niepełnosprawni są dużo bardziej sprawni niż sprawni. O, i tak twierdzę, bo wiadomo, że musieli się tego nauczyć, cały proces, Wiele problemów, które były głęboko w głowie, depresje, musieli sobie z tym poradzić, no bo wiadomo, że w pewnym momencie, kiedy się rodzi taka osoba, też nie chcę się opowiadać, bo nie mam takiej sytuacji, nie wiem, czy dobrze myślę, ale mam takie zdanie, że osoba rodząc się z niepełnosprawnością, nie wie, jak być sprawnym, tak? Ale w momencie, kiedy nabywasz tą niepełnosprawność, tak jak ty straciłeś nogę, musisz się z tym pogodzić i albo pójdziesz do góry, do przodu, albo nie pójdziesz, nie?
Musisz się dostosować.
No to jest bardzo ciężki jakby proces do przetrawienia, że wiele rzeczy już nie możesz zrobić. Ty sobie z tym zajebiście poradziłeś, bo robisz, nie wiem, wydaje mi się, że więcej rzeczy niż przed.
Podobnie, tyle samo na podobnym poziomie, tak, tak.
Tyle samo, no, ale po prostu nie masz żadnej cofki. Chcesz się dalej rozwijać i myślę, że będziesz jeszcze więcej dużo rzeczy fajnych robił. A z tego, co słyszałem o twoich planach, no to są bogate plany, jeżeli chodzi o pomysły, więc super. Ostatnio włączyłem przypadkiem program, patrzę Ninja Warrior i patrzę akurat i ty, pierwszy byłeś ty, ściągasz i próba zrobienia tego bez, o jednej nodze, może tak, nie?
Ludzie obserwując mnie bardzo często, czyli to, jak pomimo braku nogi pokonuję jakiś tor przeszkód, startuję w triatlonie, biegnę w półmaratonie, wspinam się po górach i robię dużo różnych zwariowanych rzeczy. Trenuję regularnie. Widzą obraz bardzo często pełnosprawnej osoby i to z jednej strony jest fajne, oczywiście z drugiej strony jest to pewnego rodzaju zaburzenie, ponieważ tylko bliskie mi osoby, będące ze mną cały czas, wiedzą, ile to kosztuje. Wiedzą, że tak naprawdę, żeby móc te 2 godziny jechać rowerem, czy biec, czy gdzieś tam trenować na siłowni, to ja najpierw w domu muszę zdjąć nogę i godzinę bez tej nogi posiedzieć, nie? Żeby ta noga sobie trochę odpoczęła. A już po takim wyścigu, na przykład triatlonie trwającym kilka, kilkanaście godzin, zakładamy z góry, że przez tydzień nie będę chodził. Także mój start to jest jeden dzień przygotowań takich logistycznych, jeden dzień to jest start, a kolejne 7 dni to jest urlop postartowy, ponieważ nie mamy pewności, czy ja będę w stanie chodzić.
No tak.
Aktualny rekord świata na dystansie pełnego Ironmana w mojej kategorii, czyli T44, amputacja jednostronna poniżej kolana, to 9 godzin i 5...
Czy są już takie kategorie?
No nieoficjalne, natomiast to jest najlepszy wynik, do którego się dokopaliśmy.
Okej.
I to jest 9 godzin i 57 minut, co jest abstrakcją, ponieważ to jest bardzo mocny wynik, nawet jak dla osób, które mają dwie nogi, tak?
No.
Więc ja zakładałem, że ja zrobię tego Ironmana między 11 a 12 godzin i to wystarczy, żeby pobić rekord, a tu nagle się okazuje, że jest facet, Marines, który chyba w 2005 roku taki wynik ustanowił.
Że ktoś jest turbomocny.
I teraz trzeba zrobić wszystko, aby ten wynik pobić.
Pobić, nie?
Natomiast paradoksem jest to, że
Rekord świata na 1/2 Ironmana wynosi około 5 godzin 30 minut.
No to też dobry.
I to również jest wynik, który, ja myślę, jest w moim zasięgu.
Ciekawostka, nie wiem, czy wiesz, Fundacja Avalon i w ramach projektu Avalon Extreme organizuje między innymi różne wydarzenia sportowe, ekstremalne. W ogóle oprócz tego, że zajmujemy się jako Avalon, jako fundacja i projekt Avalon Extreme aktywizacją osób z niepełnosprawnościami, to też pojawiają się różne projekty, które bywają mocno ekstremalne. Tak jak teraz ostatnio miał miejsce taki event, można powiedzieć obóz, gdzie osoby z różnymi niepełnosprawnościami pływały kajakami, pontonami po rzece, czyli takie kajakarstwo górskie z Darkiem Pachutem organizowane. To z tego, co się orientuję, były organizowane również skoki spadochronowe dla takich osób z różnymi niepełnosprawnościami, nawet, co dla niektórych może być dziwne, wózkowicze tak zwani, czyli osoby na co dzień poruszające się na wózkach,
Tak, spotkałem się z tym na strefie. Właśnie akurat wtedy był event organizowany przez Avalon.
skakały ze spadochronem.
Powiem Ci, że to jest naprawdę super sprawa. Skakali oczywiście odpowiednio zabezpieczeni. Wszyscy byli tak pod wrażeniem, że wiem, że niektórzy dalej chcieli kontynuować tą przygodę, w sensie dalej skakali w tandemie.
Mhm.
Że to nie był ich ostatni raz.
Okej.
Wierzę, że zrealizowany przez nas projekt, który trwał ponad pół roku, czyli Wilczy Apetyt na Rekord, stanie się inspiracją dla wielu innych sportowców.
Fundacja Avalon od 17 lat działa na rzecz osób z niepełnosprawnością w różnych dziedzinach. Aktywna rehabilitacja dla dzieci i dorosłych, aktywizacja zawodowa, wsparcie finansowe, seksualność i rodzicielstwo. To są tematy, którymi chcemy się na co dzień zajmować. To są tematy, w których chcemy przełamywać wizerunek osoby z niepełnosprawnością jako tej, która niewiele może. To jest błędne myślenie. Między innymi właśnie dlatego sport jest tą aktywnością, w której wierzymy, że potrafimy zmobilizować, że same osoby z niepełnosprawnością potrafią się zmobilizować do tego, żeby wyciągnąć z siebie jeszcze więcej i pokazać jeszcze więcej. Dlatego też wierzę, że takie projekty jak Wilczy Apetyt na Rekord pokazują i przełamują ten wizerunek osoby z niepełnosprawnością. Tego typu projekty chcemy wspierać, tego typu projekty chcemy realizować.
To są setki godzin treningu i sam jakby pomysł udziału w triatlonie był dla mnie czymś nieprawdopodobnym, także takie inicjatywy są super. Cała fundacja i projekt Avalon Extreme też od zawsze tą adrenalinę miał we krwi. Gdzieś u podstaw przy zakładaniu projektu przyświecała nam idea stworzenia Red Bulla dla osób z niepełnosprawnością. Myślę, że to się udało. Trzy bardzo fajne kampanie Ekstra Sprawni. Tak naprawdę mówią o wizerunku osób z niepełnosprawnościami, ale również o dostępności sportu, o tym, że sport osób z niepełnosprawnościami może być równie atrakcyjny jak ten osób sprawnych.
Także Sylwester Wilk i jego triatlon, mega wydarzenie i cieszę się bardzo, że takie inicjatywy możemy wspierać. Wierzę, że przyszłość Avalon Extreme jest związana z przekraczaniem jeszcze większych barier i podejmowaniem jeszcze większych wyzwań. To tak naprawdę wpłynie na zmianę wizerunku osób z niepełnosprawnościami oraz dostępności sportu dla osób z niepełnosprawnościami. Sky's the limit. Przełamujemy stereotypy, przełamujemy bariery. Ważne jest też to, żeby pokazać, że prawdziwy sport jest jeden. Nie zgadzamy się z tym, żeby sport był oddzielany na ten uprawiany przez sprawnych sportowców i ten uprawiany przez niepełnosprawnych sportowców. U podstaw idei sportu, tej prawdziwej greckiej idei olimpiady, leży równość, inkluzywność sportu. My nie mówimy o tym, że każdy musi być tak niesamowity. Nie każdy musi osiągać szczyty. Czasami samo rozpoczęcie tej drogi, która na ten szczyt prowadzi, jest bardzo dużym i ważnym wyzwaniem.
Zachęcam Was do korzystania z szerokiej oferty, którą proponujemy jako Avalon Extreme i Fundacja Avalon. Jedźcie z nami na wyjazdy, bierzcie udział w zawodach i trenujcie z nami codziennie, choćby crossfit. A może ktoś z Was, podobnie jak Sylwester Wilk, nie będzie się bać mierzyć wysoko i odważnie marzyć i zdobędzie kolejny rekord świata z Fundacją Avalon. Wystarczy zacząć.